Nie startuję, ponieważ jeszcze tak dobrze nie jeżdżę, żeby w country crossie jechać, a zresztą yy, ubrałam, ubrałam się ładnie, nie będę się brudziła.
Jesteśmy w Bogdance na pierwszej rundzie, pierwszej i drugiej rundzie cross country. Mamy pogodę wietrzną, troszkę deszczową. Zobaczymy, co się będzie działo. To są moje pierwsze zawody po dosyć długiej nieobecności. Jestem ciekaw wszystkiego, nowego motocykla, tego, jak będzie mi się jechało. Zobaczymy.
Organizator jest sprawdzonym organizatorem. Mnie się wydaje, że przy tych warunkach klimatycznych ta wichura, organizator ustawił trasę bardzo dobrą, trudną, wymagającą. Widzę, że zobaczymy po pierwszych startach pierwszej, pierwszej grupy klasy kładów, jakie będzie wrażenie zawodników. Mnie się wydaje, że będzie impreza na wysokim poziomie. Życzę organizatorowi, żeby co rok wywiązywał się, szczególnie kopalni, żeby ciągle nas tu zapraszały. Jest to jedna z, z lepiej zorganizowanych imprez w Polsce i to im gratuluję.
Jestem od godzinki, no z ogromnym sentymentem to miejsce wspominam z ubiegłego roku, gdzie były cudowne zawody. Mam nadzieję, że teraz będzie tak samo. Troszeczkę wieje, troszkę jest zimno, ale, ale podejrzewam, że atmosfera będzie bardzo gorąca. Nie wiem tylko jak, jak z frekwencją zobaczymy, dlatego że, że okazało się, że w tym roku sezon zaczął się praktycznie w styczniu, ale miejmy nadzieję, że, że zawodnicy dopiszą, zaczyna padać. No ale nic, będzie dobrze.
Nie mogę za dużo rozmawiać, bo już jesteśmy opóźnieni. Pogadamy, jak ogarniemy wszystko.
Najważniejsze, że bezpiecznie się udało dojechać, to jest najważniejsze, ale jechało się świetnie. Trasa świetnie przygotowana, bardzo przyjemne podjazdy, super zjazdy.
Bardzo ciężko. Podjazdy były śliskie, zjazdy bardzo ciężko. Nawet jak hamowałam, to i tak quad się mnie nie słuchał i, i jechał w swoją stronę.
Trasa bardzo fajna, strasznie zróżnicowana, bo są i podjazdy, jest kawałek taki przejazd po płaskim, Trochę gliny, trochę takiego bardzo twardego. Dzisiaj w trakcie wyścigu padał deszcz, więc mieliśmy też trochę problemów. Bardzo łatwo było, było wypaść z trasy albo, albo zrobić bączka, ale ogólnie wyścig fajny. Cały wyścig prowadziłem, niestety na ostatnim kółku wyprzedził mnie zawodnik i przyjechałem na, na drugiej pozycji.
Startuję, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie, ale warunki są ciężkie, więc nie będzie łatwo.
Ogólnie zadowolony, trzeci dojechałem, pierwszy start po, nie wiem, praktycznie jedenastu miesiącach przerwy, to naprawdę dobrze.
Co się stało?
No na początku jechałem, że tak powiem brzydko, trochę się o... Yy, o no to zacząłem jechać szybciej i się wywróciłem, bo za szybko jak dla mnie. I tyle, i znów jechałem wolno. Dziękuję.
No była walka, ale na szczęście szczęśliwie do mety w całości dojechaliśmy. Bez, yy, że tak powiem, kontuzji wzajemnej.
Ciężko. Wszystko mnie boli, ale ogólnie jestem zadowolony, także nie jest źle.
Jest wszystko dobrze. Cały dzień stoję. Od godziny dziesiątej non-stop nadaję. Zgłodniałem. Dobrze, że mam suchy prowiant przewieziony z domu. No i w tej chwili jest okrążenie zapoznawcze Pucharu Polski. No i korzystam z okazji, coś do organizmu wprowadzam.
Jest dużo błota, jest dużo podjazdów, trochę twardo w niektórych miejscach, ale jest bardzo fajnie.
Jedziemy? Ha, halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed nami drugi dzień rywalizacji w cross country. Trasa będzie super wybita, więc będzie się na pewno dużo rzeczy fajnych działo. Ze mną jest tutaj Arek Mańk, jesteśmy u niego na... Ty, Maniuś, powiedz, jak ci się wczoraj podobało biesiadowanie?
No, wczoraj było ciężko, ale dzisiaj, dzisiaj będzie, myślę, że będzie lepiej.
Do mikrofonu musisz mówić.
Po wczorajszym, yy, po wczorajszej regeneracji z Łukaszem.
Tempo będzie mocne. Od samego początku do końca idziemy pełnym piecem.
Jechało mi się bardzo dobrze, choć trasa, jak wiadomo, na e, Łęcznej, e, na hałdzie jest bardzo wymagająca. Przede wszystkim kondycyjnie i no cóż, e, dojechałem czwarty, wynik fa bardzo fajny na początek sezonu, cały i zdrowy, jadę do domu, uśmiechnięty, jak zwykle. <laughs>
Jak zwykle tutaj się sekcja motorowa Bogdanka y, sprawdziła jako organizator. Po ubiegłorocznych rundzie tak samo i w tym roku wszystko to dobrze wyszło. Trasa ciekawa. Najważniejsze, że są zadowoleni zawodnicy.
Było ciężko, ale bardzo fajnie. Trasa mi się podobała. Dzisiaj nie miałem żadnego upadku. Nie wiem, jeszcze nie widziałem na, na czasach, który byłem, ale lepiej mi poszło, kółko lepiej zrobiłem jak wczoraj.
Mogło być lepiej, wywaliłem się na samym starcie, na największym podjeździe, no i od końca musiałem gonić wszystkich.
O S P Albertów! Ogólnie było dobrze, tylko za dużo trzeba było wyciągać.
Fajnie, taki wiesz, ślisko trochę, ale, ale bez przesady. Fajnie, no, zabawa duża, sporo ludzi trzeba było wyprzedzić. Jakiś parę wklejek takich trzeba było uważać. Zresztą cała trasa taka jak dla mnie trochę wymagająca, trzeba było na oriencie być cały czas. Najgorzej, że wypadły mi klocki, zabezpieczenie mi zabrało z tylnego hamulca i półtora kółka bez hamulca tylnego, a dwusuwem to taka lipa na tych zjazdach. Ale była przewaga na tyle wypracowana, że dało radę.
Ani razu się nie wywaliłam na podjeździe, jestem z siebie bardzo dumna. W, no jeżdżę coraz szybciej, na pewno szybciej niż w tamtym roku i trochę bardziej się zmęczyłam, na pewno ręce trochę bardziej mi spuchły. No ale już trzymam gaz. <laughs> Mam jeszcze jedną konkurentkę, właśnie zaczęła z nami jeździć Zosia. No i ścigamy się z Zosią, także pierwszego dnia ja byłam pierwsza, drugiego...
Dobrze jechała, dobrze jechała!
<laughs> A drugiego dnia ona.